Dlatego, że ja jestem raczej introwertyczną osobą i dosyć trudno jest mi tak po prostu zawierać nowe kontakty i to jest ten zmysł, nad którym się mocno zagłębiałem podczas tej płyty, czyli moje relacje z innymi ludźmi i po prostu moje socjalne zdolności. I myślę, że to jest głównie chyba to, tak. Nad tym się skupiłem.
No to niezły zawód sobie wybrałeś <laughs> na introwertyka. To jest, zresztą bywa taka sprzeczność u artystów.
No tak.
Z jednej strony ta natura, mówię nie tylko o śpiewających, mówię o tych, którzy uprawiają na przykład kabaret. Z jednej strony jest natura introwertyczna, a z drugiej strony ta jednak szalona postawa na scenie, kiedy wszyscy cię uwielbiają i od ciebie zależy cały performance i musisz ludzi ubawić albo wzruszyć, tak jak w twoim przypadku.
Dokładnie tak. Tak. Jest bardzo wiele tego typu zawodów, jak na przykład masz terapeutów, no to zdecydowana lwia część terapeutów miała ogromne problemy ze swoją głową i oni jakby wychodząc z tego stwierdzili, że na tyle wiedzą, że mogą nauczyć kogoś innego też, no nie?
Swoje. Mhm.
I często tak jest, że ten rzecz, z którą mamy problem, najbardziej nas kręci, no nie?